Ty masz dzisiaj urodziny? Mówię do niej, ona nie. No to kto ma? I wszyscy stoją, ja siedzę, ona też siedzi.
Kochani, jestem w głębokim szoku. Jak tu jest? Osobiście sam na taką imprezę nie poszedł, ale ponieważ chciałem, że poszedłem znajomych, który się wahał, rak, no to miałem po paru sekundach zniknąć, a wyszło jak wyszło, ale impreza techno, ale nie spodziewałem się, że jest taka kultura, taka klasa, jest tak niesamowicie, bym rzekł.
O, chłopie, ty jeszcze tutaj jesteś?
Tak, jestem.
Kurde, ja się z godziny nie widziałam. Myślałam, że ciebie już tutaj nie ma.
Jestem jeszcze.
Widziałam twoją kurtkę.
Także
Fajnie, nie? Przynajmniej mi będzie ciepło. I co robisz? Na siebie nagrywasz.
mam pytanie, tu, tak, mam pytanie, tu widać szybę, nie? Światło, nie?
Tu nie ma szyby. To są pełne drzwi, nie ma szyby.
Ale jest tu światło, nie? Widać mnie, nie?
Z aparatu.
Widać mnie?
Widać cię.
A, dzięki, dobra, tylko coś dokończę i zaraz do was dojdę.
Dobra, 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 nie przeszkadzamy, masz zapalniczkę.
Dziękuję, nie szkodzi. Powiem szczerze, że zaskoczyłem się pozytywnie. Jakbym ktoś mnie za taką imprezę zapraszał, powiedziałbym, że nie, nigdy więcej, na pewno nigdy.
Nie krzycz, bo się
A tymczasem okazuje się, że są tu sami ludzie, jak słyszycie, z klasą. Pytam się, czym pomóc, co się dzieje. I to jest bardzo mega, mega. I tego nie zapomnę. I takie moje przesłanie, nigdy nie mów nigdy.
O, już Melo się znalazł, to chodźcie na kanapę.
I nigdy nie oceniaj ludzi po muzyce, która tobie się nie podoba, bo... Słucham, słońce. Słucham.
Nie słuchasz słońca, tylko redagujesz swój blog, tak? Gdzieś tam działasz.
Tak, coś tam właśnie mówię, właśnie chwalę właśnie sytuację całą, tą domówkę całą, tutaj jestem.
Dobrze, chwalić trzeba Pana.
Tak jest.
<laughs>
Tak jest.
Ale którego Pana?
No. Nie wiem, którego chcemy. To od nas zależy dużo. W kogo wierzymy, tak? Żeby coś wierzył i był dobrym człowiekiem.
A ty w co wierzysz?
Wszechświat. Wszechświat.
Dotknęłaś dzisiaj wszechświatu?
Tak, dzięki wam, dzięki tej atmosferze dotknąłem wszechświata, po prostu jestem pełny, pełny, pełny po prostu wiary w ludzi.
<laughs> Fantazja. Fantazja wypełnia twoją...
Nie, w ludzi dobrych jestem dzisiaj pełny, wiesz, powiem ci szczerze. Tak, fajnych ludzi, pozytywnych i to jest mega piękne.
No i o to chodzi, nie?
Bracie, a gdzie twoja?
Śpi.
Boże, jak tu ładnie pachnie, jak tu ładnie pachnie, dobra.
<laughs>
Na razie kończę, bo tu tak pięknie pachnie.
I na tym zakończymy relację.
Tak.
<laughs>
Kochani, teraz właśnie pójdę na zewnątrz. Jestem przy takim barku wewnętrznym w tym lokalu i idę na zewnątrz.
Pomóc jakoś, czy na spokojnie?
No, chcę być na zewnątrz.
Dobra, to lecimy. Czekaj, czekaj, teraz stań.
O, dziękuję. Dzięki.
Stary, mam twoje piwo.
Co?
Mam twoje piwo. Trzymałem je cały czas.
Ale dostałem nowe piwo teraz. Wiesz?
A masz nowe piwo?
No, to jedno dla ciebie, <laughs> drugie dla...
A ty to jesteś szczęściarz, nie? <laughs>
No bo jestem 400 kończynka strzelec, nie? Słuchaj.
Ja trzymałem twoje piwo i...
Bardziej papierosek mi się przydał, nie? Ale dobra, se poradzę, nie?
Co by się przydało?
Papieros, nie? Przynajmniej, jak nie zielona. Dobra, no to...
Olu!
Słucham cię.
Czy mogłabyś poczęstować papierosem?
Nie mam, wystąpiłam, wiesz, wystąpiłam, ale on ma, on ci da.
Ja nie palę. Kolega tutaj chciał...
Nie mamy, nie mamy. Wszystko się skończyło, wszystko się wykończyło.
Nic się nie stało. Dobra, <clears throat> wypijemy sobie.
Jak oni się nazywają?
Co? No to wypijemy razem? Tak?
Nie, ja idę
Co? Papierosa. No to...
Odbierasz papierosa czy nie?
Jezu, dziękuję bardzo.
Proszę.
Zapalimy razem? Też?
Ja mam mało, to nie będę tak próbował.
Ty pół, ja pół, okej? Chodź. Chodź na bok, chodź.
Wiktor!
Chodź na bok, chodź, chodź. Chodź. Daj, czekaj. Masz, trzymaj.
Zrób dwa kroki do tyłu i będzie padał na ciebie śnieg.
Fajnie. Trzyma papierosa, masz, papierosa, masz?
Jesteś w tym miejscu, gdzie pamiętasz, mówiłem ci...
Tak. Masz go, papierosa masz czy nie?
Tak, nie palę.
Ja ci dam, tak? Zapalniczkę.
Jeżeli chcesz, żebym ci odpalił papierosa, to powiedz.
A gdzie jest Piotrek w ogóle?
A ty palisz?
Nie.
Jezu, dziękuję. Dziękuję.
Cześć. Pada na ciebie śnieg?
Co? Przestań, jest fajnie.
Nie, stój, stój, stój.
Ja pierdolę, nie wiem, które moje.
Transy. Dobra, wezmę cię na dżingiel. Co?
Co jest?
To jest taki instrument, który wtykasz do ust i bam, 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 bam.
Fajne. Fajne.
Na ciebie pada śnieg.
Fajnie jest. Jest mega fajnie, wiesz? Jest mega fajnie.
Na ciebie pada śnieg.
I to jest przepiękne, wiesz? Jest biało, kurczę, zobacz, jak jest pięknie, zobacz. Prawie jak w Narni. To jest mega. Yeah.
Jest mega piękne. O matko. <laughs>
Pauza, przycisk. Pauza, przycisk.
Dobra, kochani, ja będę kończył, jest fajna impreza, jest mega fajna, są fajni ludzie, muzyka jest po prostu mega, z tego co słyszeliście nawet, ja wam to jeszcze puszczę na chwilkę i kończę. I na tym kończę, super fajna domówka.